Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
No muszę powiedzieć, że ten mecz rozstrzygnęliśmy w samej końcówce, ponieważ nie graliśmy dobrze w tym, w tym meczu. Drużyna miejscowych, powiem szczerze, nas rozbijała i pan sędzia dopiero zaczął reagować w siedemdziesiątej bodajże minucie. Dawno nie widziałem tak ostrego meczu i dziwię się tutaj, że, że zawodnicy miejscowi mieli później pretensje, że padła jedna kartka, druga czy trzecia. Muszę pogratulować trenerowi tutaj tej młodzieży, bo naprawdę bardzo dobrze wyglądała. Jak wiadomo, gra się na bramki, my strzeliliśmy tą jedną bramkę więcej, graliśmy do końca konsekwentnie, nie, nie, nie popełniając wielkich błędów w obronie i to nam przyniosło dzisiaj sukces. Mamy doświadczony zespół i, i zespół dobrze przygotowany, bo graliśmy dziewięćdziesiąt, bodajże chyba pięć czy sześć minut i jednak strzelamy w, koń, w końcówce. Ja nie powiem, że ja narzekam, tylko że jeżeli sędzia dopiero reaguje w siedemdziesiątej minucie, gdyby sędzia wcześniej zareagował i dał dwie żółte kartki dla drużyny Unii, dwie dla drużyny Soły, myślę, że tych fauli byłoby troszeczkę mniej. A tak to końcówka nerwowa, gdzieś tu czerwona kartka, gdzieś kolejna kartka, kartka, kartka i, i bodajże sześć kartek w samej końcówce. Kuba Snadny, za, za chwilę Darek Zapotoczny zostanie pchnięty w polu karnym, też dostaje żółtą kartkę. No to, to myślę, że troszeczkę za dużo. Ja lubię grać twardo i, i tutaj nie grają dziewczyny, w cudzysłowie, bo, bo, bo szanuję dziewczyny, ale chodzi o to, że czasami te faule mogły być szybciej zagwizdane. Jedna kartka, druga kartka uspokaja mecz, a tak jeżeli sędzia pozwala, no to jest za przeproszeniem rąbanka. Tak jak już powiedziałem trenerowi, chwalę e, tych chłopaków, bo, bo widać, że, że chcą, próbują, nie boją się pojedynków jeden na jeden, grają bez respektu. E, te wyniki też wcześniejszych meczy pokazują, że obojętnie jaka drużyna tutaj przyjeżdża, musi się liczyć na twardą e, grę i, i grę do końca. Także tutaj łatwo punktów, wiedzieliśmy, że łatwo punktów tutaj nie zdobędziemy i też tak się to potwierdziło.
Rozegraliśmy bardzo dobre spotkanie, realizowaliśmy założenia taktyczne przez praktycznie cały mecz do momentu czerwonej kartki. Byliśmy blisko najważniejszych zawodników drużyny Soły. Nie zgodzę się, że graliśmy jakoś agresywnie, bo to nie były ataki nierozważne, nie były to ataki bez piłki, nie były to ataki, które miały na celu uszkodzenie czy wyeliminowanie przeciwnika, tylko to były wszystko ferwor walki, walka o piłkę. Zresztą chłopak, który ma siedemnaście, szesnaście czy osiemnaście lat, on nie, nie ma w zamyśle, żeby komuś zrobić krzywdę czy sfaulować specjalnie. Trzeci mecz u siebie, trzeci mecz dostajemy czerwoną kartkę, drugi raz za faul na bramkarzu. Dla mnie to już jest lekkie, lekka przesada. Jeżeli dzisiaj był faul na bramkarzu, nie będziemy się z tym kłócić, nie będę z tym polemizował. Jeżeli jest faul, to jest faul, kończymy akcję, jest koniec tematu, a żółta kartka jest w ogóle niepotrzebna. Szczególnie, że Krzysiek Ropski nie atakował bramkarza, który trzymał piłkę w ręce, tylko atakował piłkę, która się toczyła w kierunku bramkarza. Bramkarz się rzucił, Równie dobrze mógł złamać nogę Krzyśkowi, bo przecież wszystko na jedno wychodzi. To jest atak na piłkę jednego i drugiego zawodnika. Sędzia to interpretuje jako faul na bramkarzu, okej, zgadzam się z tym, może tak zainterpretować. Yy, natomiast yy, później nie rozumiem, za co jest żółta kartka. Szczególnie, że sędzia główny w ogóle nie zareagował do tego yy, zagrania, tylko już w momencie, gdy widać było, że będzie stykowa piłka, sędzia boczny, który stał koło mnie, krzyczał wręcz, że jest faul, że jest faul, że jest faul. To jest dla mnie bardzo przykre, to jest przykre dla chłopaków, którzy dzisiaj dali bardzo dużo yy, z siebie. Yy, cały mecz praktycznie w tempie yy, bardzo dobrym, byliśmy zespołem lepszym od Soły, stwarzaliśmy sytuację, Soła praktycznie do czerwonej kartki nawet nam minimalnie nie zagroziła. Dlatego jestem zły yy, na tą sytuację. Kuba Kuzdra dostaje żółtą kartkę, gdzie to jest jego pierwszy faul. Nawet nie wiem, czy jest faul. Tutaj trener zareagował z boku i sędzia główny od razu, od razu zareagował żółtą kartką.
Trener Stemplewski grał o fotel lidera w dzisiejszym meczu. Jak pan nastawiał swoją drużynę przed meczem?
Normalnie my walczymy o utrzymanie, także ograliśmy tu już yy, trzecią drużynę w tabeli, yy, zremisowaliśmy pechowo z liderem, z Wisłą Sandomierz, więc nie mieliśmy jakichś tam yy, większych obaw, czy, yy, czy jakoś specjalnie się nie ustawialiśmy tego, że gramy Sołą Oświęcim. Jesteśmy dobrym zespołem, młodym, ale dobrym i znamy swoją wartość. Chcieliśmy tu walczyć dzisiaj punkty. No, były blisko niestety. Gapiostwo przy, przy bramce jeden zero, już pomijając fakt, że graliśmy w dziesięciu, ale nie powinniśmy dopuścić takiej sytuacji. Stało się tak się, jak się stało.